Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dzisiaj przygotowałam zdrapki takie jak Megalinię, koralową, krzyżówkę X X L i Paradiso. Nic nie naddrapywałam, zapewne będzie dłuższy odcinek. Wkład to pięćdziesiąt złotych. I zacznę od Paradiso. Paradiso z numerem jedenastym. Trochę przybliżę. Na pewno będę pomijać. I szukam lody i aparat. Lody i aparat. Jest tutaj aparat. Tu są lody. I tu jeszcze jeden. Dobra. Ośmiornica i krab. Krab. Ośmiornica. I tu jeszcze ośmiornica. <clears throat> Przepraszam. Ryba i chmura. Mm, to jest ryba, chmura. I na końcu jest chmura. Łódź i okulary. Tu jest łódź. I tu są okulary i łódź. Dobra. Kostka i delfin. Tu jest kostka. Delfin. Ok. Torba i napój. Torba. Napój. Tu jeszcze napój. Termometr i słońce.
To jest słońce. Termometr. I tu termometry. Dobra. Kotwica i shorty. Kotwica. Shorty. Tu nie widzę nic. Palma i kapelusz. Kapelusz. Palma. Kapelusz. Ok. I ostatnie dwa. Kompas i wodolot. Tu jest kompas. Tu wodoloty. I wychodzi, że jest pusto. T, Q. Ok. To teraz krzyżówka z numerem szóstym. W bonusie Chopin. I szukam M. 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 Tu jest M i tu jest M. Dobra. Kolejna to A. Mhm. Mhm. Ok, chyba tyle. B. Nic w bonusie na razie. B jest tu. Tu jest B.
I tu jest B. Ok. Kolejna to K. Tu jest K. K. I tu jeszcze K. Dobra. E. Mało tego E. E. Mhm. E. Jeszcze tu E. Dobra. P. P jest w bonusie. Tu jest P. P. Dobra, chyba tyle. V i N. N jest w bonusie. Jest tutaj N. V i N. Tu jest N. V jest. Oj. O i T. O w bonusie. O. Jest pierwsze słowo okap. Jeszcze tutaj O. Dobra. Tu jest oka pierwsze. O i T, dobra. T, T i O. I i G. I jest w bonusie.
N było. I, I, G. I. Tu jeszcze G. To jest G. Ok, chyba tyle. Kolejne dwie to U i H. H jest w bonusie. U i H. U i H, H. To jeszcze U. Kolejna. No, chyba tyle. U. I tu jeszcze U. F i S. F i S. To jest sobota. To jest drugi. S i S. To jest S. Tu jest pierwsza osa. Tu jeszcze F. I w ostatniej jest drugie kos. S. To jest F. Ok. I ostatnie dwie Z i Y, czyli bonusa nie będzie. Z i Y. Tu jest Z, Z, Y, Z. Tu jest azot drugie. I w ostatniej Y, Z i Y. Czyli wychodzi, że jest pusto, razy trzy było trzydzieści złotych i kontrolne D Z. O, kiepsko. To teraz koralowa z numerem dwadzieścia dwa. I szukam księżyc. Oj. I kotwica. Księżyc i kotwica. Kotwica, księżyc.
Księżyc i tutaj nic nie ma. Dobra. Kwiat i słońce. Słońce. Na końcu kwiatki dwa. Palma i kokos. Palma, kokos. Tu palma i kokos. Ok. Krab i kapelusz. Hmm. Tu są kapelusze. Tu jest krab. A tu nie widzę nic. Skrzynia i ośmiornica. Skrzynia, ośmiornica, ośmiornica. Tu są skrzynie. I chyba tyle. Perła i wiadro. Perła. Mhm. I tu są jeszcze perły i wiadro. Wulkan i parasol. Mm. Parasol. I tu jest wulkan. Dobra. Trójząb i ananas. To jest trójząb. To jest ananas. I tu ananas. Dobra. Torba i małpa. Małpa. Torba. I tu jeszcze małpa. Rekin i chata. Ostatnie dwa. Rekin i chata. Tu jest chata. Rekin.
I tu już nic. Czyli wychodzi, że również pusto. Tak jest, W S J. Co za zdrapki. No i na koniec uparciuch mój z numerem czwartym. Czy dzisiaj pokażę klasę? Już chyba ten czas. I szukam diament. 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 I tutaj, dobra, chyba tyle. Dzwon. Dzwon. I dzwon. Flaming. Wszystkie zdrapki oczywiście kupiłam w Żabce. Dzisiaj wyjdą. Zobaczymy jak. Pióro. Dobra, chyba tyle. Ananas. Ananas. Dobra. Gwiazda. Czy będziesz gwiazdą odcinka, czy nie? Nie ma gwiazdy, dobra. Winogrono. Tu jest winogrono. Tu jest. O, jest gwiazda, zobaczcie, no ślepa. I auto. Auto, auto. Nie widzę. <coughs> Przepraszam, kości. Kości. Tutaj. Tutaj. Kłódka.
I tutaj rower. Nie widzę. Cytryna. Cytryna. Nie ma więcej. Serce. Tu jest serce. Kolejne. Tu jeszcze jedno. Dobra. Zegar. Tu są. Tu jest. Tu są kolejne. I to na tyle. Pierścionek. Tu jest pierścionek. Kolejny. I na końcu nie widzę. Korona. Tu jest. Nie widzę więcej. Sakwa. Gdzieś widziałam ją właśnie. I tu jeszcze jedna. Liść. Nie ma. Kokos. Kokos. Nie widzę. Moneta. Tu jest moneta. Tu kolejna moneta. Dobra. Foto. Jest tutaj jedno. Popcorn. Tutaj. Tutaj. Mhm. Jeszcze jeden tu i tutaj. Ok. Arbuz. Tylko jeden. Łódź. Jest łódź. Tu kolejna.
Okej. Biedronka, Biedronki nie kojarzę. I jej nie ma. Słońce. Jest tutaj słońce. Tutaj. Tutaj, tutaj. Przedostatnie wiśnie. Chyba jedne widziałam. Tak, tu są. I ostatni żółw, który mi nic nie da zapewne. A jednak zobaczcie, jest. Jest linia, wow. Sprawdźmy to. Diament jest, kłódka jest, dzwon jest, żółw był i popcorn był. Dobra. I w bonusie, czekajcie, jeszcze sprawdzę. Dobra, w bonusie. Co? O, i w bonusie mam dolara. Pierwszy raz. No to dzisiaj uparciuch pokazał klasę. Dobra, sprawdźmy co pod dolarem. czterdzieści złotych. Super. I sześćdziesiąt. Nie wierzę. Kochani, w tej edycji rekord w tej zdrapce. W końcu może przełamał się. Poczekajcie jeszcze. Ha, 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 tak, to zapewne się zgadza. Czyli super, jestem na plusie. I to mega plusie, bo wkład był pięćdziesiąt, a ja mam, spisała się jedna zdrapka i mam stówę. Wielkie dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia. Pa!